Witam Was w piątym odcinku drugiego sezonu kariery Miszty.
A ty już możesz?
Przed Misztą trzy mecze. Mecz pucharowy z Victorią Berlin oraz dwa ligowe z F C Köln oraz Bayerem Leverkusen. Zanim to jednak nastąpi, zaprezentuję Wam skład drużyny Augsburga. Bramkarze Benjamin Lemes, Daniel Klein, Filip Fiala, Tomasz Skubek,
Już nie mogę.
Jestem szybszy od ciebie.
no i Cezary Miszta. Teraz przyszedł czas na ob- ob- obrońcy. Jago Amar Borducci, Mats Pedersen, Frederik Winter, Rhys Oxford, Felix Uduokhai. Po otwarciu okna dołącza do Tottenhamu. Gouweleeuw, kapitan drużyny, Rafael Framberger, Jezus Stanić, powrót z wypożyczenia, Robert Gumny, Lukas Kalwach, transfer z Wiktorii Pilzno, Niklas Dorsch, Felix Götze, powrót z wypożyczenia, Carlos Hueso, Tobias Strobl, Matias Nahuel, transfer z Teneryfy, Alex Blanco, wypożyczenie z Walencji, Dion Berisha, Jan Moravek, Tim Ciwieja, Lukas Petkow, powrót z wypożyczenia, Frederick Jensen, Noah Joel Sarenbace, Daniel Caligiuri, kończy karierę po tym sezonie, Lasse Gunter, Seok Hon Chon, powrót z wypożyczenia, Sam Lammers, transfer z Eintrachtu Frankfurt, Sergio Cordova, Ishak Belfodil, transfer z Herthy Berlin, Dario Benedetto, transfer z Olympique Marsylia, no i na końcu Frank Uyo, transfer z Girondins Bordeaux z Ligi Francuskiej.
No chłop mnie ciągle zaprasza na trade.
Po pokazaniu składu teraz przyszedł czas na mecz pucharowy z Victorią Berlin. Będzie to ćwierćfinał. Zapraszam Państwa na skrót.
To ja się zbliżę do tego i zacznę niszczyć. Co mi zaoferujesz za...
Benedetto.
za to?
Przesuwają się z piłką w strefie ofensywnej. Mogą zagrozić bramce rywala.
Dobra, za to wiesz co mogę ci dać?
I mamy pierwszą bramkę meczu. Szybko poszło. Zobaczymy, co dalej.
Za tego gościa enchantowanego.
Gumny.
Innego golfa i elfa.
Benedetto. Piłka dociera do adresata. Będzie ciekawie. Tak! Zdobywa drugą bramkę w dzisiejszym meczu. Ta interwencja.
Ale powiedz mi, czy masz więcej niż dwadzieścia milionów?
Niż dwadzieścia...
Nie daje się teraz zatrzymać.
Niż...
Masz teraz?
Wspaniała interwencja bramkarza.
Co?
Nie, bo będę ci tak pomagać psuć skrzynkę też.
Na jedenasty metr z rogu.
Ci będziemy
Obrońca teraz ekspediuje piłkę byle dalej.
Ale oddasz?
Tak.
Dobra. Ale obiecujesz?
Doskonale odebrał teraz piłkę rywalowi.
Tak, obiecuję.
Dobra.
Czy zdecyduje się teraz na strzał?
To dam ci...
I tak, gol! A więc zwiększają przewagę do trzech bramek.
Są cztery najsilniejsze?
Mamy podanie, uwaga, spójrzmy.
Ale oddasz, tak?
Ja je pożyczam. Ja je pożyczam.
Dobrze gra ciałem, zastawia się z piłką, czy zdoła.
Żeby niszczyć
Piłka w rękach bramkarza.
Tak ci
Niebezpieczeństwo zostaje zażegnane. No, bardziej spełnionego pod tym względem zawodnika niż Bastian Schweinsteiger, który jako gracz Bayernu Monachium wznosił to trofeum.
nie jest potrzebny, to możesz dać teraz. Na przykład który? Ten nie jest potrzebny?
Gol! No co ja mam Państwu powiedzieć? Uwielbiam takie bramki.
Okej, to
Wydawało się, że nic nie wyjdzie z tej transakcji. Co o niej sądzisz?
dobra.
Moim zdaniem niczego mu nie brak, a będzie tylko lepszy. Teraz jest... Patrz, Tomku, to musi być gol.
Nie ma gola, tylko poprzeczka.
Wyszedł mi nie ten, tylko
Jest podanie w ofensywie, co dalej?
wszystkie pety złączyłem i wyszedł taki.
Jest! Znowu gol! Bramka za bramką!
Ten za tobą?
Drużyna przeciwna na deskach.
Tak.
Maćków, taki deser dla prawdziwego konesera. Takie mecze rzadko zawodzą. Popatrzmy, bo ta akcja nabrała tempa.
I gol!
Po co łączysz pety, jak i tak dostaniesz tego słabszego?
O rany boskie, co tu się dzieje? Kibice sprawdzają wytrzymałość naszych bębenków. Opłacało się spróbować tej akcji. Zasłużone gratulacje. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Będzie groźnie, jeśli obrońcy nie wrócą. Aj, no nie wyglądało to za dobrze. Sędzia może tutaj sięgnąć od razu po czerwoną
Te.
Czerwona.
kartkę.
O.
No i wylatuje z boiska. Można by powiedzieć, że takim zachowaniem podsumował cały dzisiejszy występ swojej drużyny.
Tak, Tomku, to już zwykła frustracja. Albo po prostu wie, że w tym meczu nic się już nie zmieni, więc trochę wcześniej udał się pod prysznic.
Dobrze odczytali zamiar rywali. Mogą znów budować teraz akcję. Kończy spotkanie.
Augsburg awansuje do półfinału, gromiąc na wyjeździe trzecioligową Victorię Berlin sześć do zera po bramkach Benedetta, Lammersa, Kalwacha, Dorsza oraz Daniele Caligiuri.
Wiemy już, kto w tej rundzie. Gratulujemy sukcesu. Awansowali.
Miszta w tym meczu zdobył ocenę siedem przecinek zero, broniąc co najmniej dwa strzały. Najlepszym graczem tego meczu został Benedetto z oceną dziesięć przecinek zero i dwoma golami na koncie. W innym spotkaniu Werder Brema wygrał z Hertą dwa do jednego. Nieznane są jeszcze potyczki Bayeru Leverkusen z Borussią Mönchengladbach oraz Bayernu Monachium z V F B Stuttgart. Sezon, y, ostatni dzień okienka transferowego już za nami, więc czas y, je podsumować. Y, z Augsburga od, y, przysz, y, odeszli Gouweleeuw, Uduokhai, Hwang Ui-jo oraz Benedetto, a przyszli Lammers oraz Ranocchia. Z Bayernu odszedł Cuisance, a przyszedł Esteves i Scally. Z Eintrachtu odszedł Hrustic, a przyszedł Perry. Z Herthy odszedł Stark, a przyszli Ali i Aykan.
Z Bayeru Leverkusen nikt nie odszedł, za to przyszedł Guerrero. Z Borussii Mönchengladbach odszedł Scally, ale przyszli Stark i Brandt. Z Lipska nikt nie odszedł, przyszli Bellerin i Manolas. Z Freiburga odszedł Demirović, od, a przyszedł Hrustic i Hwang Ui-jo. Z Werderu nikt nie odszedł, a przyszedł, przyszli Wizu i Teuchert. Z T S G Hoffenheim odszedł Posch, a przyszedł Wiget. Z Unionu Berlin odszedł Teuchert, a nikt nie przyszedł. Z V F L Bochum nikt nie odszedł, przyszli Lasagna i Benedetto z Augsburga. Z Wolfsburga odszedł Mbabu, a przyszedł Strudzik. Z F C Köln odeszli Tillman i Anderson, a nikt nie przyszedł. Z F S V Mainz odeszli Mateta i Niakate, a nikt nie przyszedł. Z Borussii Dortmund odeszli Akanji, Julian Brandt oraz Reyna, a przyszli Ianis Hagi oraz Alvaro Odriozola. Przed Misztą mecz ligowy z, z F C Köln. Zapraszam teraz na skrót.
Do Roberta Gumnego. Doskonała piłka za plecy obrońców. I gol! Chyba wszyscy na stadionie spodziewaliśmy się tej bramki. Obróciła się przeciwko zespołowi zbyt pasywna gra. Dario Benedetto. Powinien do tego dojść. No, takie strzały głową może bronić cały dzień. Dario Benedetto. Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. I czy będzie gol? Wspaniale. Benedetto, ależ obrona teraz.
Wydawało się, że to musi wpaść.
Naprawdę pachnie nam tutaj dobrą okazją. I gol, proszę Państwa! Podwyższają prowadzenie, mają teraz dwie bramki przewagi. Drużyna F C Köln zmierzy się z Eintrachtem Frankfurt.
Tak, faktycznie, na taki mecz warto sobie zarezerwować chwileczkę. Teraz popatrzmy, jaka okazja.
Gol! Jeszcze w tym meczu nie skończyły się emocje. Jeszcze będzie gorąco. Pewnie to wybili.
Augsburg sięga po kolejne trzy punkty, wygrywając dwa do jednego wyjazdowe starcie z F C Köln.
Zespół gości wygrywa to spotkanie.
Bramki dla Augsburga zdobyli Lammers i Kalwach.
Ocenić takie zwycięstwo
Honorowym trafieniem dla F C Köln popisał się Berisha w osiemdziesiątej czwartej minucie meczu.
jak
Teraz Misztę i spółkę czeka bardzo ważne starcie z Bayerem Leverkusen. Będzie to ostatnie spotkanie w tym odcinku. Zapraszam na skrót.
Czas przewinąć kalendarz w przód i zaprosić Państwa na skrót.
Demirbay. Kevin Volland. Volland. Dobrze go tam wypuścił. Groźnie było. Dobra interwencja. Świetne teraz zachowanie. Znowu są przy piłce. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Nadal coś z tego może być. Teraz piłka bezpiecznie ląduje w rękach bramkarza. W meczu Eintrachtu Frankfurt padła bramka. Łączymy się ze studiem.
Mamy pierwszą bramkę dla Eintrachtu. Obecny wynik brzmi jeden do zera. Za nami dziesięć minut gry.
Szansa! Mogą zaraz prowadzić. O, doskonała interwencja. Ciekawe teraz podanie nad linią obrony. Spójrzmy. Ma teraz szansę na gola. Ładna interwencja, bez chwili zawahania. Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. No nie wiem, co mu strzeliło do głowy. Najlepiej przemilczmy to. Dawid Klaassen. Zagranie do Wirtza. Demirbay. Doskonała piłka za obronę. Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. jeden zero! Następne gole są chyba tylko kwestią czasu.
Teraz już nie będzie wyrachowania.
Że nastąpiła zmiana wyniku w meczu F C Köln.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla F C Köln. Mamy w ten sposób wyrównanie na jeden jeden. Za nami trzydzieści jeden minut meczu.
Dostaje piłkę. Co teraz nią zrobi? I gol! Wyrównująca bramka! No to teraz dopiero zacznie się prawdziwa gra. Volland. Od dawna mówiło się, że trafi na Anfield i udało się. Liverpool dopiął transfer.
Zrobiło się teraz groźnie.
Tak jest! Odzyskują prowadzenie! I strzela! Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba wybić. Chorągiewka, gwizdek, tu jest spalony. Puk z ławki wchodzi do gry.
No i trener w osiemdziesiątej pierwszej minucie zdejmuje Misztę. Miszta w tym meczu zdobył ocenę sześć przecinek siedem, broniąc trzy strzały. Czy Augsburg jeszcze wyrówna?
Błyskawicznie wycofał.
Zobaczymy. Idzie długa piłka do y, Hwankujo. Hwankujo strzela i marnuje stuprocentową okazję na remis.
Aj, szansa na wyrównanie, ale zabrakło koncentracji, chyba tak.
Niestety.
Tak było. Nie panikuj się.
Augsburgowi ostatecznie nie udało się wyrównać, więc tym razem będzie musiał przełknąć gorycz porażki.
Gospodarze musi
Ostatecznie czerwono-zielono-biali przegrali jeden do dwóch.
Takie
Bramki dla przyjezdnych zdobyli Davy Klaassen i Moussa Diaby. Jedyną bramkę dla gospodarzy strzelił Benedetto w czterdziestej pierwszej minucie. Zerknijmy więc na tabelę. Liderem jest oczywiście Bayern z dorobkiem czterdziestu ośmiu punktów. Augsburg w tej chwili plasuje się na dwunastym miejscu, mając dwa razy mniej punktów niż Bayern. Na szarym dnie tabeli znajdują się F C Köln i VfL Bochum. Tabelę zamyka Schalke, mając zaledwie trzy punkty w tabeli. To już wszystko w tym odcinku. Jeżeli odcinek się podobał, możesz zostawić łapkę w górę. Subskrybuj kanał, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Zos- oraz zostaw dzwoneczek. Do następnego odcinka zatem i cześć.